Studenci moi kochani, ta książka musi być, powinna być, o tak by było ładniej powiedzieć, waszym takim podręcznikiem. Musicie się dowiedzieć, kto tu w Krakowie grał, kiedy. To wspaniałe nazwiska: Jurek Trela, Nowicki, Anna Polony. To wszystko opisane jest tutaj w tej książce pani profesor Buczalskiej. Naprawdę wybitna, wybitne dzieło w literaturze dotyczącej aktorstwa. Bardzo Wam polecam. I ta wypowiedź ma być śmieszna.